Do kobiet, które są silne. Czy wy jesteście silne, bo chcecie być silne, czy wy jesteście silne, bo musicie być silne, żeby po prostu ze wszystkim sobie poradzić? Ja wam nawet powiem, że latami cieszyłam się z tego, że jestem silna, tylko nikt mi wtedy nie powiedział, że bycie silną jest to taki ograniczający mindset i sprowadza się tak naprawdę do takiej walki o przetrwanie. Też nie mówię oczywiście, że siła to jest coś złego, że bycie silną jest złe. Absolutnie nie. Siła momentami wykorzystywana, użyta w dobrym właśnie kierunku, jak najbardziej przynosi dużo korzyści, ale mówię o tym, że to jest kłopot, kiedy siła staje się naszą tożsamością. Bo wtedy zamykamy się w takiej definicji swojej, ja jestem silna. I co się wtedy może niestety wydarzyć? Wtedy bardzo często dzieje się to, że my wytrzymujemy. A co wytrzymujemy? Niekorzystne sytuacje. Zagryzamy zęby i trwamy często naprawdę w destrukcyjnych jakichś relacjach, sytuacjach, no bo co o sobie myślimy? Że my po prostu damy radę, że my wytrzymamy, że my zagryziemy te zęby i sobie ze wszystkim same, często to jest klucz, że my same sobie ze wszystkim poradzimy, no bo to my jesteśmy silne, więc musimy. I teraz co w takiej sytuacji zrobić? Ponieważ my jako osoby, jako kobiety silne lub eks-silne, lubimy mieć taką sprawczość, czuć, że my dajemy radę, my coś robimy. Dlatego nikt nie mówi tutaj, żebyśmy przestały coś robić, żebyśmy w ogóle już teraz stały się eterycznymi nimfami. Absolutnie nie, chociaż też możemy. Moje odkrycie. Zamień siłę w moc. I jestem ciekawa, czy czujecie w ogóle różnicę już w tych słowach. Jest siła przetrwania i moc tworzenia, moc transformacji. To jest ta zmiana. I teraz co się wtedy dzieje? Mając moc, prosimy o pomoc? No, prosimy, ponieważ mamy moc, chcemy coś stworzyć, nie jesteśmy silne, czyli nie musimy udawać i udowadniać światu i sobie, że my same sobie ze wszystkim poradzimy. Nie, bo celem nadrzędnym jest coś stworzyć na przykład, bo wtedy my skupiamy się, żeby tworzyć, żeby kreować, żeby transformować, a nie żeby udowadniać, że jesteśmy silne. Ciekawa jestem bardzo, jak to wygląda u Was w Waszym życiu, gdzie u Was dominuje siła. Czy jest już u Was moc, a jeśli tak, to właśnie w jakiej dziedzinie? Dajcie mi znać w komentarzu, bo ja chętnie, chętnie naprawdę czytam komentarze. Zaobserwujcie ten profil, jeśli będzie dużo osób zainteresowanych tą tematyką, ja chętnie będę na ten temat nagrywać.